Wydaje mi się, że młodzież, niezależnie od tego, czy to jest duże miasto, czy to jest małe miasteczko, czy to jest wieś, zawsze boryka się z takim problemem, że nie ma przestrzeni takiej darmowej, gdzie może się po prostu spotkać, coś zorganizować. Różnie w domu bywa, też szkoła czasami nie jest otwarta na współpracę i ci młodzi po prostu chcieliby nawet coś zrobić, ale nie mają gdzie. Ostatecznie spotykają się na boisku, na ławeczce, no i w różny sposób to się kończy, tak? Czasami właśnie jest tak, że gdyby mieli tą przestrzeń raz w tygodniu na przykład, jakąś salę, w której mogliby się spotykać i coś wspólnie zrobić, to już mogłoby to też rozwiązać nie dość, że taki problem jakby ich nudy, ale też być może jakieś problemy społeczne, które z takiej nudy często wynikają, problemy z uzależnieniami i inne takie problemy, które no z którymi często borykają się młodzi. Więc ta przestrzeń. Jeżeli Państwo nie mają do dyspozycji takiej jednej sali na stałe, którą można by udostępnić młodzieży, to może na przykład jakąś przestrzeń właśnie raz w tygodniu. Zacząć małymi kroczkami. I teraz albo można nawiązać współpracę z grupą, która już działa, ale może na przykład wyjść z taką propozycją, stworzyć plakat. Jeżeli jesteś młodym, poszukującym inspiracji człowiekiem, jeżeli chcesz poznać ludzi takich jak ty, wspólnie coś zorganizować, rozwijać swoje pasje, możesz przyjść raz w tygodniu tutaj w godzinach takich i takich i możecie wspólnie zacząć coś robić, wspólnie działać. I w ten sposób zupełnie jakby osoby nawet się nie znające czasami spotkać jakby w tym jednym miejscu i w ten sposób utworzyć trochę taką grupę na początku nieformalną. Oczywiście oprócz takiego plakatu, który mógłby wisieć u Państwa, ważne jest to wyjście też do młodych bezpośrednio, tak? Może można się przejść do szkoły, opowiedzieć, chcielibyśmy być bardziej otwarci na Wasze potrzeby. Mamy przestrzeń, mamy chęć, żeby współorganizować, żeby Was wspierać, żeby wspólnie wyszukiwać nową wiedzę, nowe możliwości, zorganizować coś ciekawego, coś innowacyjnego, coś, czego jeszcze u nas nie było, coś, co zatrzęsie całym tym naszym, całą naszą małą społecznością. I w ten sposób też, że tak powiem, rekrutować tych młodych zainteresowanych. Czyli ten czynnik tej przestrzeni, tak? To jest bardzo ważne, gdyż no, często właśnie młodzi mają pomysł, ale wszystko rozchodzi się o miejsce, po prostu nie mają gdzie tego zorganizować.